Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wstań, zabierz dziecko i jego matkę i uciekaj do Egiptu. Pozwólmy sobie dzisiaj na chwilę zachwytu nad postacią Józefa, człowieka, który był na tyle odważny i mądry, by wszystkie swoje decyzje i całe swoje życie podporządkować temu świętemu celowi, jakim była jego rodzina. To był ktoś, kto zobaczył, że tylko w rodzinie może stać się całe to dobro, do którego został powołany. I to był ktoś, kto potrafił stworzyć rodzinę świętą. To nie znaczy rodzinę bezproblemową, to nie znaczy rodzinę bezpieczną, to nie znaczy rodzinę, która sobie ze wszystkim poradziła. To nie znaczy rodzinę, która była stabilna. Wprost przeciwnie, dzisiejsza scena ucieczki do Egiptu, cała ta niepewność, cały ten dysonans związany z bezdomnością udowadnia nam, jak trudno było żyć w tej rodzinie, jak ona była nieustannie dynamiczna, jak się rzeczywistość wokół zmieniała, jak trzeba się było do tej rzeczywistości dostosowywać. A jednak jednocześnie święta, bo rodzina oparta na wzajemnej miłości, zaufaniu i trosce o siebie nawzajem. Piękna rodzina. Podziękujmy dziś świętemu Józefowi za to, że nam taką rodzinę pokazał w Ewangelii. Do zobaczenia jutro.